Oto testowe nagranie. Sprawdzamy liczebność F P S-ów. Mów coś cały czas, bo to jest takie testowe, bo zaczęło się nagrywać. Mów coś, żebym zobaczył, jaki jest dźwięk.
Aha, no spoko, spoko.
W tej chwili mam...
W ogóle ciekaw jestem, czy, czy to jest ona gra. Ja już zmieniam.
No ale mów, mów cały czas coś, znaczy staraj się.
No nie będę gadał cały czas, stary. Mogę ci poczytać książkę.
No nie, dobra, dobra.
Poczytam ci instrukcję obsługi.
Dobra, nie, już wystarczy, już dużo powiedziałeś. Powiem ci, że F P S-ów jest tak mniej więcej...
<clears throat>
Może jest troszeczkę spadek. Teraz zacznę coś bić, zobaczymy po tym.
Okej. Ktoś chce iść na P C, stary.
Dobra, ja teraz zastopuję to nagranie. Jeszcze polecę gliderem trochę. I akurat będzie minuta nagrania. Ja to później sobie odtworzę i zobaczę ten. Czy się dobrze nagrało i się teleportuję do ciebie na P C.
Kuku.
Powiem ci, że płynność gry nie spadła praktycznie w ogóle. No F P S-y trochę spadły, ale tego nie widać.
No wiesz, na inście będzie lepiej, nie? Bo tylko my, jako gracze.
Nie wiem, jak zastopować. A tym samym. Może przytrzymać. Nie działa. Ej, czemu nie mo-, teraz nie mogę zastopować tego nagrania?